Do organizowanych przez Szkolny Związek Sportowy na Dolnym Śląsku zmagań w ramach ogólnopolskiego programu Energa Basket Cup przystąpiło 150 zespołów dziewcząt i 180 drużyn chłopców. Regionalne zmagania wyłoniły najlepszych, którzy przez 2 dni na parkiecie Wrocławskiej Szkoły Podstawowej nr 16 walczyli o 2 miejsca w ogólnopolskim finale.
Grupa Energa od 5 lat jest razem ze Szkolnym Związkiem Sportowym. Prowadzimy razem rozgrywki w mini koszykówce w szkołach podstawowych od etapu mistrzostw gmin, potem mistrzostwa powiatów w naszym województwie, potem mistrzostwa stref, czyli byłych województw wchodzących w skład w tej chwili województwa dolnośląskiego. I dzisiaj spotkanie finałowe, gdzie spotykają się najlepsze cztery drużyny, mistrzowie stref legnickiej, wałbrzyskiej, jeleniogórskiej i wrocławskiej.
O dużym zainteresowaniu programem świadczy fakt, że oprócz szóstoklasistów do zmagań przystąpili także uczniowie klas piątych i czwartych. Dzięki zaangażowaniu dużego sponsora udało nam się stworzyć jeden z najlepszych i najbardziej atrakcyjnych programów sportowych dla dzieci, mówi Adam Szymczak.
Wiadomo, że dla dziecka sama rywalizacja i możliwość spotkania się z kolegami jest ważna, ale ważny jest też ten taki dodatkowy element, ładny medal, nagroda. No, na to nie zawsze nas stać, natomiast współpraca z firmami, które w ten sposób promują się, ale jednocześnie pomagają sportowi, jest bardzo, bardzo ważna.
Honorowym ambasadorem programu Energa Basket Cup jest były wybitny koszykarz Adam Wójcik. To nieprzypadkowy wybór.
Ja swoją historycznie już karierę w Szkolnym Związku, jeżeli można to nazwać karierą, rozpoczynałem od właśnie organizacji meczów, w którym spotykali się Adam Wójcik, wtedy uczeń szkoły z Oławy, z Robertem Kościukiem, Adamem Gołąbem, uczniami szkoły podstawowej numer 29. Te rozgrywki pozwoliły właśnie takich chłopaków znaleźć. Również dziewczęta rozpoczynały często w takich naszych rozgrywkach, nasze reprezentantki, później Polski.
Gospodarzem ogólnopolskich finałów koszykarskiego programu Energa Basket Cup będzie w tym roku województwo pomorskie. O tym, jak zakończył się dolnośląski finał, powiemy w środę w popołudniowym wydaniu Wiadomości Sportgame.